Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus zobaczył tłum dookoła siebie, kazał odpłynąć na drugą stronę. A przystąpił pewien uczony w piśmie i rzekł do niego: Nauczycielu, pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory, a ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Ktoś inny spośród uczniów rzekł do niego: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Lecz Jezus mu odpowiedział: Pójdź za mną, a zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Oto słowo Pańskie. Myślę, że każdy z nas kiedyś oglądał przynajmniej raz jakiś film o zombich. No, całe są gry komputerowe, najpopularniejsze w ogóle, The Last of Us i tak dalej. Legenda zombich, nie wiem czy wiecie, wzięła się z Kolumbii, gdzie baroni narkotykowi tworzyli sobie prywatne armie z ludzi, których karmili papką narkotykową, tą taką zmieszaną jakąś tam. No i taki człowiek potem zachowywał się w ten sposób, że był otępiały trochę i tak dalej i był nieczuły na ból i nic go nie obchodziło, oprócz tego, żeby dostać kolejną porcję papki. To byli świetni żołnierze, dlatego że jak taki człowiek z takiej armii tego barona narkotykowego nafaszerowany narkotykami, na przykład można było dać więcej kokainy, to wtedy był jeszcze bardziej taki bojowy. Ruszał do boju, to ciężko go było zatrzymać, bo strzeliłeś mu w nogę, a on nawet tego nie czuł. Dalej po prostu szedł, żeby cię zabić. No i tak stąd ktoś wymyślił te filmy o zombich. No ale opowiadam tą historię dlaczego? Bo Jezus mówi dzisiaj słowa, które są szokujące.
Jeden z uczniów mówi: Panie, pozwól mi pójść i najpierw pogrzebać mojego ojca. To znaczy to nie znaczy, że on miał tam zwłoki stygnące na marach. Tylko on mówi po prostu, no zobacz, no mój ojciec już jest stary, no potrzebuje jeszcze mnie, no bo teraz niedługo już pewnie umrze. To jak już on umrze, bo już jest chory ciężko, to po prostu przyjdę i pójdę za tobą. A Jezus mówi, pójdź za mną i teraz słuchajcie, zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Bo ci, którzy cię otaczają, ci, którzy nie mają życia, mojego życia w sobie, to są zombie. Oni są umarli. Oni tylko wyglądają na żywych. Zostaw im grzebanie ich umarłych. Szokujące, w ogóle gorszące słowo. Bo gdyby tak to przenieść na nasze realia, to zobaczcie, to my jesteśmy the last of us. <laughs> Jesteśmy otoczeni przez zombie, którzy nie mają życia. Nie mają w sobie życia Chrystusa. Są umarli. Mimo że rozmawiamy z nimi, uśmiechają się, jedzą, piją, kochają, czy tam coś i tak dalej. Ale to są zombie. Według tego, co mówi Jezus. Czy ty jesteś dzisiaj zombie, czy masz życie? Co Jezus by dzisiaj o tobie powiedział? Powiedziałby ci, zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, chodź za mną. Czy powiedziałby, no tak, idź zombie, grzeb swoich umarłych. Nie wiem. Jedno pewne, że rzeczywiście Jezus Chrystus daje życie w obfitości i że rzeczywiście to w Nim jest pełnia życia. To jedno nie ulega żadnej wątpliwości. I to życie, które On daje, jest życiem, które się nie kończy w momencie śmierci. Dlatego zobaczcie, dla Boga kategorie kto jest żywy i kto jest umarły nie mają nic wspólnego ze śmiercią biologiczną. Ponieważ ci, którzy w Nim żyją, żyją też po śmierci. I to Jezus kiedyś wyjaśnił też Saduceuszom. Powiedział im, Bóg jest Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba, bo oni żyją w Nim. Oni nie umarli. Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. A więc, jeśli ty masz dzisiaj życie w Chrystusie, to nie umierasz. Przyjdzie moment, kiedy twoje serce przestanie bić, ale ty nie umrzesz, bo przejdziesz przez tę pewną bramę, żeby dalej żyć w Bogu. A jeżeli tego życia ktoś nie ma, No to cóż, zostawmy mu grzebanie jego umarłych. A my pójdźmy za Chrystusem, żeby mieć w Nim życie i mieć w Nim życie w obfitości.